Siódma pieczęć. Rekolekcje ojca Augustyna Pelanowskiego o modlitwie. Modlitwa skargi.
Mówiłem o tym, że przeżywamy rozłam w życiu duchowym, wewnętrzny, kiedy wchodzimy w modlitwę, kiedy stale się modlimy, wiernie się modlimy. Przychodzi Duch Święty, przychodzi ogień, najpierw nas oczyszcza, musi doznać się tutaj w naszym wnętrzu rozłam pomiędzy tęsknotą za złem, za grzechem, za dawnym życiem. Te sprawy wychodzą z nas, nie możemy z tym sobie poradzić czasami, walczymy, męczymy się, nawet grzeszymy i upadamy, ale już jest życie w Bogu rozpoczęte. Ten rozłam ostatecznie, jeśli wytrwamy w modlitwie, doprowadza do tego, że ten stary człowiek jednak umrze. Że tak znienawidzimy już grzechy i stare życie, że będziemy mieli tego bardzo, bardzo dosyć. I wtedy też, albo równocześnie, zaczyna się rozłam pomiędzy nami a osobami, które dotychczas wydawały się być nawet przyjaciółmi albo były członkami rodziny. Coś pęka, albo ze wspólnoty nawet zakonnej czy modlitewnej. Nagle zaczyna coś pękać. Dlaczego? Dlatego, że ja coraz głębiej wchodzę w ducha i to budzi zazdrość, jak u braci Józefa, porównywanie się, skłonności do wyniosłości, jak u samego Józefa, lęk przed utratą pozycji, jak u dygnitarzy króla Sedecjasza, lęk przed odważnym stawaniem po stronie prawdy, jak u Sedecjasza. Zaczynają się polaryzować postawy wokół nas, dlatego że stajemy się za jaśni. I to wcale nas nie nobilituje. My byliśmy tymi grzesznikami, nie możemy zapominać, że byliśmy grzesznikami. A jak zapomniemy, to jeszcze zadołujemy. I co wtedy? Jeremiasz, Józef, zobaczcie, obydwaj byli w dole, obrzuceni błotem. Jeden i drugi potrzebował też nawrócenia. Oni to we właściwy sposób przeżyli, ale Bóg nie pozwolił im zginąć. W przypadku Józefa nawet doszło do pogodzenia pomiędzy Józefem a braćmi. W przypadku Jeremiasza już nigdy się nie pogodzili. Ani dygnitarze Sedecjasza, ani Jeremiasz. Ani sam Sedecjasz, bo został oślepiony i zginął. Więc są różne warianty takiego dzieła, ale modlitwa z jednej strony naraża nas na ataki sił ciemności, z drugiej strony pogłębia nas tak bardzo, że możemy być nie do zniesienia dla innych ludzi. Zajaśni będziemy, zbyt pełni Ducha Świętego, nawet nie odzywając się. Nawet jeśli przyjmiesz postawę milczenia, to i tak emanuje z ciebie takie światło, że ludzie bardzo różnie reagują wtedy na ciebie. I temu nie można się dziwić, trzeba się modlić dalej. Ale suma ataków, suma zranień i krzywd, które mogą być na nas nakierowane, może być już tak wielka, że powstaną w nas uczucia jak najbardziej niepożądane, bolesne, obolałe, pełne cierpienia. Złość, poczucie skrzywdzenia, upokorzenia, zranienia. Mogę nie dać sobie rady z tym, że byłem pomiatany na przykład.
Że byłem niesprawiedliwie osądzony, oskarżony, że mnie wrzucono w taki dół depresji na przykład, obrzucono błotem niesprawiedliwie. Rodzi się wtedy człowieku tak dużo trudnych uczuć, że można tego nie unieść. I człowiek sobie najprymitywniej radzi z tym w ten sposób, że próbuje się od tego odciąć. Nie chce tego być świadomy. Wielu ludzi, żeby tego nie czuć, używa różnych uśmierzaczy, czy też odurzających środków, nawet i chemicznych, żeby nie czuć. Pijak mówi, że zalewa robaka. No jakiś robak go musi tam gryźć. Coś musiało być w przeszłości, skoro go tak gryzie. Jakieś uczucie.
Rekolekcje ojca Augustyna Pelanowskiego o modlitwie.
Może być tak, że się kompletnie od siebie odetniemy od kontaktu z własnymi całą sferą uczuciową i to jest bardzo niebezpieczne. Może być również tak, że nie mogąc unieść tych uczuć trudnych, ja zacznę je projektować na inne osoby, nawet niewinne, które mi tylko przypominają krzywdziciela albo krzywdzicieli. Albo zacznę reagować tak defensywnie, obronnie, w sposób zraniony, że nikogo nie dopuszczę do siebie i się wyizoluję. I to są bardzo trudne, jak widzicie, postawy. Nie? Ta suma zła, która na nas może spaść, może być za duża. I co ma Biblia do powiedzenia w takiej sytuacji? Wiemy wszyscy, że doskonałym podręcznikiem modlitwy, <laughs> również modlitwy wstawienniczej, jest Księga Psalmów. Ale jakaś duża część tych psalmów, o dziwo, to psalmy skargi, a nawet psalmy złorzeczenia. I nikt nie pisze do Watykanu, do papieża Franciszka, że jak można w księdze takiej świętej zapisywać takie teksty. Nikt nie ma wątpliwości, że te teksty są natchnione. Dlaczego? Dlaczego takie słowa, które tutaj czytamy w niektórych psalmach, nie są grzechem w ogóle, kiedy się komuś źle życzy? Albo kiedy skarżę się Bogu na nieszczęścia i proszę Boga, żeby ukarał tych, którzy mnie skrzywdzili. No przecież każdy powie tak, złorzeczenie jest grzechem. Cierpienie trzeba znosić. No więc dlaczego tak duża część psalmów jest w ten sposób skomponowana? Dlatego, że one są doskonałymi wzorami modlitwy uzdrowienia wewnętrznego, a przy okazji oddania Bogu sądu. I teraz wiecie co? Dawid był człowiekiem bardzo skrzywdzonym. Przypisuje mu się autorstwo wielu psalmów. Niech tak będzie. Kiedy był prześladowany przez Saula, niszczony przez niego i to niesprawiedliwie, i też z zazdrości, i też dlatego, że był charyzmatycznym królem, że był namaszczonym królem. To często budzi zazdrość. On ze swoją złością na Saula, ze swoją potrzebą zemsty, Odwetu nie robił czegoś takiego, że sam wymierzał karę Saulowi, mścił się na Saulu. Tylko psalmy pokazuje, że on wszystkie złe uczucia oddawał Bogu. Przyznawał się do nich. Mówi tak, ja to czuję. Czuję, że chciałbym, żeby Saulowi się coś złego stało. Ja żądam zemsty nawet. Niech oni wszyscy zginą. Wszystkie te słowa wypowiadał Bogu, ale to nie było złorzeczenie człowiekowi. To było przyznanie się do tego, że jestem skrzywdzony i budzi się we mnie złość. Przyznanie się do tego, że ja mam potrzebę wymierzenia sprawiedliwości, ale nie wymierzanie sprawiedliwości samemu. Jest różnica, prawda? I to jest coś, znowu, co w modlitwie wcale nie jest prostym, yy, łatwym problemem, tematem takim, który się lekką ręką czy lekkim językiem omawia. Trzeba to dobrze zrozumieć. Wiedza duchowa wymaga naprawdę dużo słów i dużo czasu, żeby to dobrze zrozumieć, bo błąd w zrozumieniu może się okazać fatalny dla nas, prawda? Oddać Bogu w modlitwie to, co już jest dla mnie nie do zniesienia. To też może mieć charakter modlitwy wstawienniczej za kogoś. Zaraz powiem dlaczego, chociaż to się wydaje być niemożliwe. Tak, trzeba się poskarżyć Bogu. Dlatego w Biblii istnieją psalmy skargi. I wcale ich jest niemało, bo one mają nas uczyć skarżenia się przed Bogiem, które uzdrawia nasze wnętrze i nie jest zwykłą, prymitywną mściwością.
Siódma pieczęć. Rekolekcje ojca Augustyna Pelanowskiego o modlitwie, zrealizowane przez Radio Jasna Góra oraz dzieło modlitwy Z Maryją ratuj człowieka.